Operacje z udziałem robota da Vinci to przyszłość chirurgii. W Wojskowym Instytucie Medycznym powstało Centrum Szkoleniowe Chirurgii Robotycznej. Dziś pierwszy dzień specjalistycznych warsztatów, któremu przyglądała się Wioletta Długosz-Lończuk.
Mniej bólu, większa precyzja zabiegu i krótsza rekonwalescencja. Operacje z udziałem robota da Vinci to przyszłość medycyny. Lekarze z Wojskowego Instytutu Medycznego chcą się podzielić swoim bezcennym doświadczeniem. To jedna z sal operacyjnych Centrum Chirurgii Robotycznej.
Głównymi takimi elementami tej sali jest właśnie właściwy robot, robot chirurgiczny. Tutaj mamy do czynienia z robotem chirurgicznym da Vinci najnowszej generacji, tak zwany X I.
Robot jest wyposażony w specjalne ramiona.
Są cztery ramiona robotyczne, które, do których podłączane są narzędzia. Te narzędzia mają niesamowitą możliwość poruszania się, wykonywania ruchów praktycznie takich jak nasza ręka.
Dwudniowe warsztaty to szansa między innymi na poznanie technicznych możliwości robota oraz praktyczne ćwiczenia przy konsoli, które wyrabiają koordynację wzrokowo-ruchową. Wśród lekarzy były dziś głównie panie.
Żeby być dobrym chirurgiem, umieć operować, trzeba ćwiczyć. Więc tym bardziej takie spotkania jak warsztaty czy kursy, konferencje są bardzo ważne w naszej edukacji.
To bezcenne doświadczenie.
Stanowią okazję do zapoznania się na żywo z możliwościami robota, z podstawami takimi teoretycznymi kwalifikacji do tych zabiegów, zobaczenia, jak robot pracuje w polu operacyjnym.
Wojskowy Instytut Medyczny to jedyny publiczny ośrodek w Polsce, który dysponuje dwoma robotami da Vinci.
Jest to doskonała okazja, doskonały czas do tego, aby podzielić się naszymi doświadczeniami minionych już dwóch lat dobrej przygody z chirurgią robotyczną.
Operacje robotyczne to mniej bólu dla pacjenta, większa precyzja zabiegu i krótsza rekonwalescencja. Zdaniem specjalistów chirurgia robotyczna to przyszłość medycyny.